Uuu, ranking rzeczy, raczej rzeczy, czułości, jakichś takich umizgów do mojego chopa przez inną babę. Jak zareaguje, jak ona do niego polezie. Od 1 to takie, a 10, lajcik. Także takie o, przytulanko, nie jest źle, szósteczka. Zobaczymy, co będzie dalej. A, spoko, luzik, ósemeczka. Ale myślę, że może być tutaj jeszcze bardziej. A, co to kurde, co to on drapie, czy o co chodzi? The painting hug, nie wiem, co to znaczy, ale to wygląda jak taki mocny uścisk. Ja ci dam się kurwa obściskiwać, ja ci dam się obściskiwać. Slow dance, może jeszcze pójdziesz na bioderka i jeszcze niżej. Ja ci kurwa dam na bioderka jeszcze niżej. W świst do gwizdu. Ja ci kurwa w ajse po... Ja ci się w ajse popatrzę. W ajse se popatrzysz, ale... Aha, takie... A, chcę ją udusić. Spoko, nie ma problemu, duś ją ile chcesz. To wygląda bardzo dziwnie. Na siódemkę. On jest dziwny pewnie, więc pewnie tak. Od tylca. Aha, a, taki zadowolony jesteś, to spierdalaj do niej. Proszę bardzo, nie ma problemu. Tak jakby, że on na chama ją przytula. A, na chama może przytulać, nie ma sprawy. Hamidło. Takie o. Spierdalaj, ja ci kurwa dam do.